Co się przydaje, wychodząc w Danii na spacerek? Obowiązkowo rękawiczki, czapka. Szalika dzisiaj nie mam, bo mam golfik, który będzie w mojej torebce. I zrobimy outfit check. Już za ten mały pepepek. Nawet muzyka jaka inna leci, co?
You're beautiful, you're beautiful, it's true.
O nie, wzięło mikrofonu, nie wiem, czy będzie słychać. Jest taka akcja, bo niedawno zauważyłam, że u mnie w mieście powstał nowy punkt, który nazywa się Stop Split. Totalnie nie wiedziałam, o co chodzi, więc wygooglowałam. Zaciekawiło mnie ogromna kolejka przed wejściem do tego lokalu. I co się okazało, jest to bardzo ciekawa inicjatywa, która ma na celu ograniczenie wyrzucania jedzenia. Kolejka wynikała z tego, że już za trzydzieści pięć koron można nabyć Mystery Box. A co w tym Mystery Boxie można znaleźć? Produkty spożywcze, takie jak owoce, warzywa, jakieś tam inne sypkie, mniej sypkie towary, na przykład ostatnio widziałam tortille. Jesteśmy teraz na dziesięć minut przed otwarciem i czekam, aż zostanie ogłoszone wielkie rozdanie. Skorzystać z tego może każdy, ale z uwagi na to, że liczba tych koszy jest ograniczona, warto wcześniej zamówić sobie kolejkę przez internet. Po tym, jak zgłosiłam się, że jestem zainteresowana dzisiaj na odebranie takiego kosza, przydzielono mi numerek i w dniu dzisiejszym jest do rozdania dwadzieścia sześć koszy, a ja mam numer dwadzieścia. Więc myślę, że prawie na pewniaczka jestem, że taki kosz otrzymam, bo z tego, co ostatnio byłam, to kolejka ruszyła od wyczytywania właśnie imion i nie wiedziałam jeszcze wtedy, o co chodzi, ale teraz już rozkminiłam, jak to wszystko wygląda. Więc za osiem, za siedem minut zaczyna się wielka impreza, w której mam zamiar uczestniczyć i później nagram i pokażę, co w takim koszu za trzydzieści pięć koron można otrzymać. Więc zostańcie ze mną. Hmm? Na gorąco, bo chowam od razu tam, gdzie trzeba.
Muszę zrobić mały update do tych zakupów ze Stop Split, bo minęło już trochę czasu, od kiedy kupiliśmy ten kosz i przyznam szczerze, mm, jest to tanie, ale czy sprawiło to, że rzeczy nie trafiły do kosza? Nie do końca. Niestety było tego za dużo, na przykład dwa chleby. No nie byliśmy w stanie ich zjeść. Albo zupa kartoflowa, która miała termin przydatności do dnia następnego, też poszła w kosz. Z plusów widzę to, że mogłam popróbować niektórych duńskich produktów, takich, których sama pewnie bym nie kupiła. Niektórych wiem, że już na pewno ich nie kupię. Na przykład jest pasta rybna, która była słodka. Jedząc to, nie wierzyłam, że może być coś takiego jak słodka pasta rybna na kanapki. Kolejnym tego typu produktem jest y, taka dziwna marynowana cebulka w jakiejś czarnej zalewie, której jak do tej pory nie miałam okazji otworzyć. Co prawda ma jeszcze długi termin przydatności do spożycia, więc pewnie się odważę, ale do tej pory tego nie zrobiłam. W lodówce nadal mam jeszcze jedną pastę taką chyba kanapkową. Wydaje mi się, że to jest pasta z pietruszki, w sensie z korzenia pietruszki, ale nie jestem pewna, nie pamiętam teraz dokładnie nazwy, więc sprawdzę to. Postaram się w tym tygodniu ją otworzyć. Może na Instagrama najwyżej wrzucę, jak mi poszło. No dobra, a na dzisiaj mamy sobotę wieczór, leci film, więc jest okazja, żeby przetestować chipsy, chipsy o smaku coli. Mój asystencie, czy możesz otworzyć mi tę paczkę? Mhm. Dobra, mamy to. Próbujesz ze mną?
Nie.
Dobra, robię test smaku. A propos tych chipsów, to mm, odwiedziłam niedawno znajomych i właśnie mm, był temat tych chipsów poruszony. No i powiedzieli, że są dosyć dziwne, ale jak już je jesz, to w smaku przypominają żelki o smaku coli. Jestem bardzo ciekawa, tym bardziej, że to jest ziemniak. Moje ulubione warzywo. Jedziemy.
Can I ask you a personal question? What size do your shoes?
Mmm. Naprawdę dziwne, ale dobre.
Zawrzeć umowę. Mogę się wyprowadzić.
Smakuje jak taka posypka kolowa, jak szczególnie jak się pochrupie chipsika i jest ten taki zmielony chips w buzi, to naprawdę muszę przyznać, że nie przeszkadza tutaj konsystencja chipsa, a smak jest faktycznie jak kolowa żelka.
sto tysięcy dolarów w gotówce i bilet autobusowy do Chicago. Kiedy będzie pan gotowy? Jutro. Na pewno potowarzyszyć. Nie potrzebuję eskorty. Chcę wiedzieć, że dotarł pan bezpiecznie. Umowa stoi? Tak.
Dziwne, ale dobre. A czy kupiłabym drugi raz? Zdecydowanie. Mhm, tak. A, bo bym zapomniała. W zasadzie przecież chciałam powiedzieć, bo nie wiem, czy doszłam do sedna mm, mojej wypowiedzi, że te Stop Split to jest bardzo fajna akcja, która ma na celu ograniczenie wyrzucania jedzenia, ale myślę, że nie jest to opcja dla każdego.
Weźcie pana zdejmijcie go. Pan nosi swoje. To mój problem. Weźcie go. Inaczej nie wyniosę.
Przynajmniej nie dla mojej rodziny, która jest dosyć wybredna i jemy naprawdę mało rzeczy, a w momencie, kiedy mamy bardzo dużo jedzenia jednorazowo, w sensie na raz, dodatkowo z krótkim terminem przydatności do spożycia, no po prostu nie jesteśmy w stanie tego zjeść.
Zdejmijcie. Sto tysięcy dolarów. Zabiera pan resztę graty? Zostawiam i zaczynam nowe życie.
Nie wiem, czy drugi raz to kupię. Możliwe, że następnym razem bardziej zrobię większą selekcję tego, co włożę do torby, z którą wrócę do domu, bo tak jak widzieliście na poprzednim filmiku, kosz, który dostajemy, podlega selekcji, w sensie sami sobie przebieramy i jeżeli czegoś nie potrzebujemy, to możemy odłożyć do czerwonego kosza, który stoi na takim stoliku ustawiony.
Gdzie nasze buty? Ukradli. Dlatego się wyprowadził. Uważasz, że to zabawne? Jeszcze nie. Kupiłem sobie nowe. Wyniosły się. Słowo autobusu. Przeszukaj
Jak możemy coś włożyć z tego, co nie jest nam potrzebne, równie dobrze możemy zabrać, jeżeli ktoś odłożył coś, a my na przykład chcemy więcej, albo jest tam coś, czego w naszym koszu się nie trafiło. Tak było tym wegańskim jogurtem od Alpro.
Co jest? O, nie wierzę temu dupkowi.
Ale chipsy bardzo dobre. Z okazji zbliżających się świąt bożonarodzeniowych i związanych z tym różnych imprez, na przykład Julefrokostem, buszowałam po galerii, żeby znaleźć coś, co można założyć na tego typu okazję. No i tak wyszło, że w jednym ze sklepów znalazłam trzy stylizacje, które idealnie wpisują się w tego typu imprezy. Mnie urzekły, więc pokażę Wam, może też się czymś zainspirujecie.
Pierwsza propozycja to brązowy atłasowy komplet.
Te wycięcie na plecach.
Nie mam jeszcze pomysłu na dodatki. Może samby i wielka bransoletka na rękawie?
Leży.
Leży bardzo przyjemnie, jest to moim zdaniem mega uniwersalna opcja od Julefrokostu po po prostu wyjście z kumpelą na kawę. Następnie mamy trochę slutty girl, ale w ukryciu, no ale to zaraz. Lejący się asymetryczny top, wykończony koronką, sztruksowa spódniczka i ciężkie buty, to mój klimat. A na wierzch otulający, puszysty, cieplutki sweter. Od razu bardziej stonowanie, co nie? Taka trochę zakonnica w przebraniu. No i moja faworytka. Soczyście czerwona mini. Spójrzcie na te rękawy. Widzę tu wiele opcji, jeśli chodzi o dodatki. Ja wybieram dzisiaj kowbojki, a ty?
Mega podkreśla figurę. Ja nie mam takiej talii, wierzcie mi. W szpilkach też myślę spoko. A ty jakie buty do niej założysz? Jedyny jej minus to, że przy najmniejszym schylaniu wszystko na wierzchu.
Siema, siema, jestem właśnie na stacji em, kolejowej, bo czekam na pociąg do Kopenhagi. Wybieram się z koleżanką Martyną na wystawę Claude'a Monet, która jest nietypową wystawą, bo ma być to wystawa interaktywna. Jestem bardzo ciekawa, ponieważ Claude Monet to dosyć ważny artysta, który zapoczątkował impresjonizm i jestem mega ciekawa, czy wystawa jest warta swojej ceny, ponieważ koszt takiej imprezy to około dwieście koron i z tego, co widziałam na stronie internetowej, zwiedzanie jest tak na sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt minut. Więc zobaczymy, co wymyślili i dam Wam zaraz znać. Jak
Wybrałam się na wystawę Moneta w Kopenhadze i od razu zaliczyłam dwa psikusy. Najpierw w autobusie nie działał kasownik, więc nie mogłam wylogować biletu. A później to akurat klasyczna wtopa. Obie z koleżanką nie mogłyśmy znaleźć wejścia. Okrążyłyśmy cały budynek, zanim zauważyłam drzwi. Ale to był jedyny chaos tego dnia, bo sama wystawa całkowicie mnie zaskoczyła. Nie spodziewałam się, że zobaczę tam oryginalne obrazy Moneta. Dosłownie na wyciągnięcie ręki, do tego tematyczne pokoje, ciekawostki o kolorach, o tym, jak Monet wykorzystywał naturalne światło. Wszystko świetnie przygotowane i angażujące. Największe wow zrobiła na mnie sala trzysta sześćdziesiąt stopni, która dosłownie otaczała obrazem z każdej strony. Ominęłyśmy V R-y, ale za to stworzyłyśmy własne mini obrazy, więc i tak wyszłam z czymś wyjątkowym. Trochę szkoda, że nie było impresji wschodu słońca, bo bardzo liczyłam, że zobaczę ją na żywo. Mimo tego całość była naprawdę przyjemnym doświadczeniem i zdecydowanie polecam wybrać się tu z dobrym towarzyszem, bo wtedy wrażenia są jeszcze lepsze.
Ale pierwszy raz korzystaliśmy z tych, bo tu mamy Patrząc na te wszystkie świąteczne dekoracje, aż od razu zachciało mi się udekorować cały dom świątecznie. No i chyba to zrobię w tym tygodniu. Muszę tylko jechać do Plantoramy i popatrzeć, co ciekawego mogę zakupić, bo marzy mi się w tym roku takie małe drzewko choinkowe w doniczce. Myślę, że tak około metra, może troszeczkę wyższe. Więc w tym tygodniu wybierzemy się do Plantoramy zobaczyć, co ciekawego mają w ofercie. A na razie żegnam się z Wami i życzę miłego tygodnia. Bye!